Dzisiaj włączył mi się szwendacz, bo jest bardzo ładna pogoda. Jest niedziela, po tych wiatrach, po tym siedzeniu w domu trochę rozpiera mnie energia. Jadę szukać ładnych kadrów, ładnych ujęć i mam ochotę pozwiedzać moje stare kąty, czyli bardziej okolice moich rodziców, bo zawsze lubiłam po prostu tam jeździć. <laughs> Kobieta i jej sprzęt, słuchajcie, nie? Kosmetyczka. <laughs> Chciałam Wam powiedzieć, że tak, zgadza się, mam laptopa i był mój pierwszy montaż na laptopie i płakałam i chciałam wyrzucić i bardzo się denerwowałam. Należę do osób dosyć niecierpliwych w zasadzie. No chociaż jak tak patrzeć na ogół, no to chyba jestem cierpliwa, tylko takie rzeczy, takie, no takie mi nerwica bierze, jak mi coś nie wychodzi. No ale przyzwyczaiłam się do tego montażu na tej komórce i nie ukrywam, że nie było lekko. Natomiast na pewno z czasem, jak już się przyzwyczaję, no to będzie mi prościej jednak na laptopie i bardziej profesjonalnie i chociaż no może tam profesjonalnie to mi nie zależy jakby, tylko chodzi mi o taką łatwość w dobieraniu muzyki i w ogóle wszystkiego, także tak. Jest progres. Jedziemy. Jedziemy na wycieczkę. Bierzemy misiateczkę. Pokażę Wam moje rodzinne strony. No niestety troszkę się spóźniłam. Mogłam dłużej się ubierać, kurka wodna. Jeszcze taka delikatna parka jest, ale było przepięknie.
Dobra, jadę dalej. Jest naprawdę przepięknie. Żałuję trochę, że kurde nie zmobilizowałam się troszeczkę szybciej. Trochę miałam dzisiaj z rana ogon, no ale jest niedziela, więc dzień śmierdziela trochę miałam od rana. <laughs> Nie no, żartuję, taki wiecie, mój rytm. Poćwiczyłam sobie, posprzątałam takie tam pierdoły, przygotowałam obiad. Mówię, dobra, teraz jestem wolna, mogę jechać. Mogłam przewidzieć w sumie, że będą mgły. Wczoraj u nas w Bydgoszczy padał grad. A dzisiaj zapowiadali pogodę, więc to tak można tak troszeczkę nawet przewidzieć niby mgłę. W ogóle strasznie mnie takie rzeczy cieszą. Jakie rzeczy mnie cieszą, słuchajcie? Takie, że są takie czasy, są takie możliwości, że zatankujesz, nie wiem, za stówkę. No w tych czasach za stówkę to daleko nie zajadę, no ale wiecie, o co mi chodzi. Że ma się takie możliwości, że coś siadasz, jedziesz, coś zobaczysz, coś pozwiedzasz. I to nie muszą być jakieś setki kilometrów, to nie musi być zagranica. To może być tutaj wokół fyrtla tak zwanego, wokół komina. I ja bardzo to lubię. Ktoś mi zadał w komentarzu pytanie, nie, znaczy, czy nie boję się samotności, bo wieś jest taka, że będę samotna i czy nie będzie mi brakowało miasta. I powiem szczerze, że już no niejednokrotnie tutaj mówiłam na kanale o tym, że naprawdę samotność to jest jakiś stan umysłu, mi się wydaje, i gdzieś poukładania sobie w głowie, co jest dla nas ważne. Dla niektórych ważne jest to, żeby być w mieście, żeby mieć... To nie jest nic złego, ja też lubię bywać w mieście i ja z tego nie zrezygnuję, słuchajcie, to nie jest tak, że jak ja już się tam przeprowadzę, to w ogóle amen, pacierz, my się tam przeprowadzimy, koniec, kropka, już w ogóle. Natomiast ja osobiście trzymam kierownicę, przepraszam, bo ja się zapominam, no. Ktoś już mi zwrócił uwagę, ale tak, trzymam kierownicę obiema rękoma, obiema ręcyma. <laughs> W każdym razie muszę skręcić, więc muszę się skupić. Skupiłam się, skręcam. Teraz jo, teraz mogę gadać, ale wtedy tam ni.
No, w każdym razie chodzi o to, że jakby mój stan umysłu jest taki, że ja się nigdy nie czuję samotna. Ja nie mam problemu z tym, nie obarczam nigdy swoją osobą, nie uzależniam swojego szczęścia od bycia z inną osobą. No bo na przykład dzisiaj jest taki dzień, że jest niedziela, powinnam tak naprawdę być z Andrzejem, z nim go męczyć, chodź, pojedźmy, zobaczymy razem, wiecie, no ja nie męczę mu dupy, no on po prostu zarwał nockę, bo oglądał KSW. <laughs> I ja sobie rano wstałam, ja mam swój plan, ja jestem samodzielna, ja jestem istotą, wiecie, jakby odrębną, oddzielną, ja nie bytuję na kimś, nie bytuję na społeczeństwie, że ono musi mi dać jakieś tam szczęście, ja sama sobie tworzę to szczęście. I rozumiem osoby, które potrzebują tych bodźców, które są w mieście. Ja sama ich pewnie potrzebuję i dlatego też z nich nie zrezygnuję w 100%, bo lubię sobie wyskoczyć, nie wiem, gdzieś tam się poszwendać po ulicach też, bo miasto też ma swoje uroki. Ja na przykład moje miasto bardzo lubię, bardzo lubię Toruń, wyskoczyć sobie do Torunia, przepiękne. Pozdrawiam Toruń, bo miałam pozdrowić, o, przy okazji. Także wiecie, o co mi chodzi. Ja lubię bywać po prostu gdzieś tam i to jest taki mój całokształt, a niejednokrotnie już właśnie mówiłam, samotność to stan umysłu, ja takiego umysłu po prostu nie mam. A tutaj są mgły. Ja normalnie dzisiaj gonię mgły. No, pogadalim, to jadzim dalej. I zobaczymy się na miejscu. A tutaj moi rodzice chodzili do szkoły. Z perspektywy czasu to powiem Wam, można by powiedzieć, że na tak zwanym wypasie chodzili do szkoły. Popierdzielali 4 kilometry z buta codziennie. Takie to były czasy, a nie tak jak teraz. Ludzie robią rozkminki, czy na wsi jest gorzej. Każdy ma samochód i się zastanawiają, że dziecko trzeba odwieźć 2 kilometry do szkoły. Och nie, jaki problem. <laughs> Świat się kończy, słuchajcie. Aż się oplułam. No, mogłabym tak chodzić. Nie powiem.
Słuchajcie, dzisiaj jest tak zimno. Normalnie po prostu trzęsę się jak osika. I tutaj przez park, jak przejdziemy od właśnie tego dworku, zaraz mamy kościółek. Jest tutaj generalnie cały czas szkoła. I w sumie dobrze, bo wiecie, jakby miało stać to puste, bo niszczy się bardziej jednak jak jest puste. Więc dobrze. Drzewo pamięci posadzone przez Marię Slaską jako wyraz szczególnego związku rodziny Slaskich z tutejszymi ziemiami i lokalną społecznością oraz dla uhonorowania majora kawalerii senatora Jana Slaskiego, urodzonego i tak dalej, i tak dalej. Śmiesznie, bo wiecie, tutaj stary taki park, takie nasadowienia. <laughs> A tutaj takie, no, <laughs> cywilizacja. No cóż, idziemy zobaczyć bardzo ładny kościół. Bardzo ładny. Nie wiem, czy będzie otwarty, dopiero co się msza skończyła. Ciekawe, czy rodzice byli. <laughs> Musiałam kawałek odejść, żeby wam pokazać. Tutaj zawsze był taki motyw, że za dzieciaka, jak po mszy wychodziliśmy, to tutaj były takie stłuczone okienko. O mój Boże, jest nadal stłuczone. I tam są trumny, słuchajcie, i my zawsze tu zaglądaliśmy. No, są nadal. Oh my God. I tu również są. Czekajcie, ostrość. Coś mi nie chce złapać. Jest, dobra. W ogóle jak zawsze sobie wyobrażam moich rodziców, którzy byli kiedyś przecież mali, co ciężko jest sobie wyobrazić dzieciom zawsze, że nasi rodzice też przecież byli młodzi, mali. I tak chodzić tymi ich ścieżkami, zawsze jakieś takie dziwne uczucia we mnie to wzbudza. Taki ogromny sentyment, przeogromny. Widzicie, jaki ładny. Dobrze, o tak, widzicie. Bardzo ładny. Zawsze jedno, co pamiętam, to wspomnienie tutaj z tego kościoła, że było mi tu zawsze zimno, nawet latem, słuchajcie, po prostu przy najgorszych upałach zawsze sweter na bagażnik.
Dobrze, teraz podjedziemy w jeszcze jedno fajne miejsce. Nie wiem, czy wysiądę, bo no, wiecie, nie umiem tak z kamerą jeszcze i pewnie nigdy się tego nie naumiem, nie wiem. W każdym razie tam kawałek dalej jest dom, który niejednokrotnie Wam wspominałam, że dawno, dawno temu bardzo podobał mi się dom z czerwonej cegły w rodzinnych moich stronach i miałam plan właśnie taki, wiecie, go jakby, no miałam plan, ale byłam za młoda i nie miałam możliwości po prostu, żeby coś takiego zrealizować. W każdym razie ten dom ktoś kupił, ten dom ktoś zrewitalizował i zobaczycie, jak to wygląda. Już go widzę nawet stąd, ale bym miała blisko do kościoła, o, do konia. No wysiądę, pokażę Wam, bo bym nie wytrzymała. I co? Mówi Wam to coś? <laughs> Niebywałe, prawda? Troszeczkę jest mniejszy od naszego, no dosyć sporo nawet, ale jakby kształt, zobaczcie, można powiedzieć, że spełniłam swoje marzenia. Tak jest, kochani. No i pięknie jest zrobiony, naprawdę pięknie, bardzo mi się podoba. Nówka, rdzewka, nieśmigany i bardzo ładna weranda, no ale jadę już, bo jak mnie dopatrzą przez okno, to powiedzą, że jakaś nienormalna. A teraz to słuchajcie, już w ogóle sentymentalna podróż, ponieważ ten dom to jest dom rodzinny mojego taty. Ten dom to jest dom mojego dziadka. U góry tam jeszcze są inicjały JR, 1918 rok. I no, co ja będę dużo mówić. I już odpowiadam na Wasze pytania. Tak, owszem, zastanawialiśmy się nad zakupem tego, ponieważ to jest też na sprzedaż. Tu jeszcze jest taka poniatówka drewniana, jak to się mówi. Nie wiem, czy to tak poprawnie mówię, tak się u nas mówi. Drewniana stodoła. No i tutaj z czerwonej cegły takie zabudowania. Podwójny sentyment by był, no bo przecież to ojcowizna. No ale za daleko nam było. Jednak za daleko, tutaj jest 50 kilometrów i no ja wiem, niby tylko 20 więcej, ale w takim rozrachunku jednak jak codziennie by się miało gdzieś tam dojeżdżać do pracy, no to nie braliśmy tego już pod uwagę. Założyliśmy sobie takie maks 30 kilometrów i no i tak wyszło.
I też są tutaj piękne okolice, naprawdę jest tutaj bardzo ładnie, także polecę w dobre ręce. <laughs> Nawet nie wiem w sumie, kto to sprzedaje, bo to już od dawna oczywiście nie jest w posiadaniu mojej rodziny. Stąd się już przeprowadzili w inne miejsce na wsi. No, na większe gospodarstwo po prostu, a to zostało, ale jakby <laughs> nie wiem, czy to widać. Jest, widać. 1918 JR. Pozdrawiam, dziadek. Pewnie mnie słyszysz. Gdzieś tam.